Witam Was, widzowie! Dzisiaj będziemy Wam pokazywać, gdzie są cukierki na poziomie Extreme, bo wiele z Was to pewnie nie może znaleźć na poziomie Extreme, ekstremalne cukierków, więc dzisiaj Wam pokażemy, gdzie są cukierki. Więc pierwszy cukierek, to każdy wie, że to jest o tutaj, o tu, tu jest pierwszy cukierek. No i tutaj jeszcze ma V I P-a Dominika, a tu mamy drugiego cukierka właśnie. Mam nadzieję, ja chcę wam to pokazywać prosto, żebyście skojarzyli. Czaili, gdzie to są. Kolejny jest w tym domku, od razu przy tym wejściu cukiereczek. Kolejny to wam pokażę. Kolejny jest właśnie tam na dachu. Ja mam pogo, więc wezmę sobie pogo i to jest na tym cukierku. Znaczy nie na cukierku, tylko tu na dachu. Kolejny cukierek to wam pokażę. Taki cukierek, którego wy na milion procent nie znaleźliście. Do tego trzeba mieć sleeping baga. No. I trzeba pójść do tych takich podziemi. I w tych podziemiach tu mam różne te cukierki, ale ja wam pokażę takiego trudnego. Trzeba iść o tu. Czekaj, ja wam, ja wam to dokładniej pokażę, żebyście czaili. Bo właśnie, to jest, że tutaj wchodzicie wy, prawda? I tutaj widzicie tego cukierka. Nie idziecie tu w prawo, tylko idziecie tu w lewo. Następnie widzicie tu takie kolejne jakby. I tutaj wchodzicie tu, dajecie sleeping baga, przy czym tutaj jesteście i macie cukierka. To jest taki ostatni, jeden z trudniejszych. Taki mega trudny. Tylko ja nawet miałem problem znaleźć. I właśnie tutaj mamy te cukierki w tych celach. Dobrze o tym wiecie. To tu będzie. No. To będzie... Nie, tu nie ma. Bo ja właśnie chcę wam pokazać, żebyście każdy z was miał ukończone wszystkie poziomy, bo ja chcę, żebyście wy mieli wszyscy ten poziom extreme. Właśnie. I mam nadzieję, że ja wam to tłumaczę bardzo prosto. A potem to jest chyba wszystkie w tych celach. Tych cukierków jest, no, dosyć, dosyć. No. O, tu jest jeszcze jeden. Więc przejdźcie sobie po tej całej celi i tutaj będziecie znajdywać je. No, więc mam nadzieję, że, mam nadzieję, że, zapom- że zapamiętaliście ten krok na ostatniego cukierka. Ale teraz wam pokażę też dwa takie, dosyć takie, też jedne z trudniejszych. Wchodzicie sobie do labiryntu, ja oczywiście łamię zasady, no, zbie- zbierzcie sobie te cukierki z tego labiryntu.
No, wszystkie sobie zbierzcie, które są w tym labiryncie cukierki. Nie, no ja trochę robię wolniej, żebyście kojarzyli. Tu w tym takim domku, więc tutaj koło tego domku mamy kolejnego takiego cukieraska, pyk. I jeszcze tu mamy, tej stu-, nie, pokażę wam takiego cukierka, który jest, takie dwa cukierki, które są też bardzo trudne takie, których niektórych z was może też nie mieć. Bo to nie tylko jest w, na tym, na tym polu, bo też to jest, zobaczcie, wchodzicie sobie do, tutaj do tego labiryntu od razu obok te, tego takiego domku, o tutaj. Wchodzicie sobie, tu chyba idziecie, do tego tutaj takiego skrętu. Następnie, no właśnie, tu, tu i to tu chyba, tu, o, jesteście, jesteśmy. No. Weźcie sobie ten film trochę cofnijcie, jak nie zrozumieliście. A teraz trzeba iść tutaj do takiego pomieszczenia, o tutaj. No i, jak, i napiszcie, jak czegoś nie zrozumieliście, to wam pokażę. O, i właśnie, tu mamy pierwszego cukieraska, pyk. I akurat ja trzeba zebrać aż trzydzieści, ale dla mnie to już jest łatwe, bo ja już ukończyłem ten poziom extreme i tu mamy kolejnego cukieraska. Tu już nie musicie patrzeć, bo tu już więcej nie ma, więc idziemy po kolejnego cukierka. Kolejny cukierek jest właśnie w tej oto takiej dziurze. Tu mamy cukiereczka. Jak się tu pójdzie, to chyba, o, będzie kolejny cukierasek. I tu gdzieś będzie, o, kolejny cukierasek mamy. I wspinamy się. No. O, i tu z trumny wychodzimy. Kolejny cukierek jest tutaj właśnie, na, o tu, w takim domku. Tu już chyba go macie znalezionego, więc ym, jeszcze kolejne cukierki są, wiem. Kolejne cukierki to trzeba wejść tutaj na balkon. Wy macie chyba drabinę. Drabinę tu, a jak nie macie V I P a, to drabiną wchodźcie. Ja mam V I P a, więc tutaj skażę. O, tu jest cukierek taki, o tutaj, o to, tu. Tutaj mamy, tu pierwszy cukierek. Tu pierwszy. Dobra, właśnie, tutaj zebraliście tego cukierka. To tutaj mamy za tą taką wieżyczką środkową kolejnego cukierka. A tutaj jak się wejdzie tutaj do kolejnego, to tu mamy na balkoniku kolejnego cukieraska. I kolejny cukierasek będzie o tu, na basenie takim tu. Właśnie. O, tam jest kolejny cukierek. Widzę go. Więc musicie po tego cukierka sobie wejść tu, gdzieś tu. Albo nie, zrobię wam to prościej. Tu kładziecie drabinę, wchodzicie tu, wchodzicie na, tutaj, tu kładziecie drabinę, skoczycie tu, tu, no. I jak jesteście tu, to idziecie na tą wieżyczkę.
Zeskakujecie, bo tu mamy kolejnego cukierka. I jak widzicie, to już niewiele nam brakuje tych cukiereczków, więc idziemy szukać kolejne. A kolejny cukierek znajduje się właśnie na tej takiej wielkiej tabliczce, która mówi nam Happy Halloween! Więc wchodzicie tu sobie, jakoś co poradźcie. <laughs> Tutaj macie właśnie. A kolejne to są właśnie w tych klatkach. Ty, w tych klatkach to chyba będziecie mieli problem, jak nie macie V I P-a niestety. Ale tu no pokombinujcie się, ja to wam pokazuję prosto. I kolejny cukierek jest, szukam. Kolejny cukierek znajduje się przy tym wejściu, gdzie macie wejście do labiryntu. Tu ten taki wielki zamek, a tu macie taki Rewards Wallet Next Week. To za tą taśmą macie kolejnego cukieraska. Kolejny cukierek znajduje się na dachu tego takiego budynku, gdzie jest ta tabliczka, gdzie sobie włączacie te różne te poziomy, więc zbieramy. Kolejny cukierek, właśnie go ominąłem, na tym dachu znajduje się na tej takiej wieżyczce, o tutaj takiej wysokiej, więc zbieramy i teraz szukamy kolejnego. I ostatni cukierek znajduje się właśnie na tym takim wejściu, no takim, zobaczcie, takim drugim, że tu macie właśnie ten sklep, tu macie mechanika i tu wchodzicie sobie, o tu macie i zbieracie i macie wszystko. Uhu. I koniec. Zostawcie sub, zostawcie sub i like. I w komentarzu napiszcie hashtag poziom extreme. No i jeszcze właśnie podbijcie ten film. <laughs> Ja nie mam takiej opcji, ale wy możliwe, że macie już tą opcję podbijania. Więc pa pa. Pa pa. Aj, albo jeszcze wam pokażę. <laughs> Haha, potrafię. O kurde, o kurde, o kurde. Administratora, administrator, administrator, pyk. Administratora jej dałem. Wow, wow. O, masz administratora. Więc papa widzowie.